Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Terminalu Miasto. Nazywam się Agnieszka Kowalczyk, jestem kierownikiem tego obiektu. Postanowiliśmy zorganizować dzisiaj spotkanie dla hoteli, które zostały zaproszone przez firmę MPA Poland oraz panią Elizę Wasiewicz. Chcielibyśmy Państwu przybliżyć troszeczkę działalność Terminala Miasto, który funkcjonuje już od półtora roku, ale niestety nie wszyscy jeszcze o tym wiedzą, że on jest. Chcieliśmy pokazać, jak to wszystko wygląda, jak funkcjonuje, co tutaj można zrobić i jakie mamy plany i jak widzimy współpracę z Państwem. Terminal Miasto powstał w sierpniu 2008 roku. Zarząd lotniska postanowił przybliżyć lotnisko i mieszkańcom, ale również gościom, którzy przybywają do Gdańska. Chcieliśmy, żeby lotnisko nie kojarzyło się z tym, że jest dziś bardzo daleko, żeby w dobie internetu zachować tak zwane kontakty międzyludzkie, żeby ludzie cały czas mogli przyjść, odprawić się, kupić bilet, czy nawet skorzystać z jakichś tutaj innych usług w mieście, pozostawiając bagaż już na dobę przed lotem, który będą odbywali.
Witam, ja się nazywam Kasper Szester, pracuję właśnie w MPA Poland razem z Andrzejem Gliwą zresztą, który tutaj. I owocem współpracy naszej z lotniskiem jest projekt Airport Bus, czyli regularna linia łącząca terminal miasto z terminalem lotniskowym w Rębiechowie, w Gdańsku Rębiechowie. Idea jest taka, że goście hotelowi czy turyści, którzy mają wylecieć z Gdańska do swoich miast, przyjeżdżają tutaj, żeby odprawić swój bagaż powiedzmy przed południem, a jeśli mają wieczorny lot, wyjeżdżają, po drugiej stronie jest nasz przystanek zaraz pod hotelem Merkury chyba już, wyjeżdżają tym właśnie naszym airport busem na lotnisko.
Ogólnie chcielibyśmy rozpromować tą usługę, czyli shuttle busy, nazwaną przez nas Airport Bus. To jest takie nasze logo. W tej chwili mamy niski sezon, więc jakby mamy czas, żeby wypracować tą drogę, tą ścieżkę współpracy my jako lotnisko, my jako Airport Busy i Państwo jako hotele. Będzie kwiecień, maj, czerwiec, lipiec to już jest wysoki sezon, uważam, w Gdańsku. Jestem przewodnikiem, więc wiem to z praktyki, jak ludzie reagują i często ta usługa gdzieś tam się pojawia. Czy jest taki transport powszechny, taki zbiorowy transport tańszy, bo chcemy dodać, że to jest jedyne 14,90, to jest cena, uważam, konkurencyjna co do taksówek. I to jest centrum miasta, hotel, przepraszam, centrum miasta Rębiechowo.
Właśnie nasz airport bus przyjechał z pasażerami.
Proszę bardzo, karta pokładowa
Dobrze, może skończmy
Airport.
dostępna na
A,
jedno,
stronach.
dobra.
dobrze?
Najpóźniej trzeba być 30 minut przed odlotem.
Więc...
Jest to bramka numer 5, numer 6 dla pana rejs. Zapraszam na lotnisko w dniu jutrzejszym.
Także turysta może w tym czasie pójść gdzieś jeszcze zwiedzić coś.
A propos zostawienia bagażu, Państwo powiedzieli, że 24 godziny to jest najwcześniej, a najpóźniej, w sensie.
Najpóźniej na półtorej godziny przed, jeżeli jesteśmy bez bagażu rejestrowanego, a z dużym na 3 godziny przed.
Ale z tym takim dużym. 3 godziny.
Tak.
3 godziny przed.
Chciałem jeszcze dodać, że no niestety nie wszystkie linie tutaj można odprawiać, nie wszyscy przewodnicy wyrazili zgodę. Liniami, które tutaj niestety nie mogą być odprawiane, jest to linia Ryanair i linia SAS. Natomiast jeśli chodzi o linię Lufthansa, również nie możemy bagaży odprawiać. Można się odprawić tylko, żeby uzyskać kartę pokładową. Bagażu niestety.